Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Q and A. To już będzie chyba dziewiętnasty, jak się nie mylę, ponieważ ostatnio w poprzednim odcinku, w osiemnastym, było takie dosyć długie, że tak powiem, pytanie, a właściwie może nie tyle pytanie, co moja odpowiedź raczej była długa. To poprzedni odcinek był taki dosyć, że tak powiem, krótki, jeśli chodzi o ilość pytań. No i w związku z tym, że nie chciałem, żeby to wyglądało, znaczy, żeby to nie wyszło zbyt długie, to podzieliłem poprzedni Q and A tak jakby na dwa, więc poprzedni numer osiemnaście to był pierwszy odcinek, jak jakby, a dzisiaj mamy resztę pytań, które zostały i powstał kolejny dziewiętnasty odcinek Q and A. Ponieważ nie chcę zbyt długich odcinków, postanowiłem, że będą to takie maks dwudziestominutowe odcinki, żeby wam się chciało tego słuchać. Tam i ta, tamten poprzedni i tak wyszedł o wiele dłuższy, ale no już tak musiało zostać. Także zapraszam na dzisiaj na kolejne pytania do Q and A i za chwilę pierwsze z nich. Kolejne pytanie do Q and A, takie krótkie, ale w sumie dosyć istotne. Jeden z Was pyta się, czy trasy wjazdów i zjazdów na trasę, na linię jest ściśle określona w rozkładzie. Tak, jak dostajesz do, rozkład do ręki, tak zwaną tą naszą kursówkę, tak to się chyba nazywa w waszym też języku, mówię o miłośnikach, no to wyszczególniona jest właśnie trasa zjazdu i wjazdu z dokładną godziną i, i z godziną wyjazdu z zajezdni. No bo jak na przykład wjeżdżacie na trasę siedemnastki, no to wjazd na linię zajmuje chwilę, bo przejeżdżacie przez bramę i praktycznie jesteście zaraz na trasie, bo na przykład przystanek włączenia jest na yy, z ulicy Składowej, przykładowo stacja paliw, no to wiadomo, że macie wyjazd powiedzmy tą minutę czy dwie minuty przed odjazdem z przystanku. Ale jak na przykład macie linię dwadzieścia cztery albo piątkę i przystankiem włączenia jest przykładowo ulica Miłosza na Mickiewicza, znaczy przystanek Miłosza na ulicy Mickiewicza, no to jednak kawałek drogi trzeba tam dojechać, żeby włączyć się do ruchu, więc no, trzeba ten kawałek pokonać według tego czasu, który jest podany. Tak samo jak wyjeżdżamy na przykład na nocne linie. Wyjazd nocnych linii jest tam powiedzmy zero dziesięć, tak, z, z centrum przesiadkowego, a wyjazd z zajezdni mamy minutę po północy. Więc tak naprawdę mamy dziewięć minut na przejazd do centrum przesiadkowego i, i stamtąd wyruszamy na trasę. Podobnie jest w drugą stronę. Jeśli na przykład kończymy kursować, tak jak ja na przykład dzisiaj będę, yy, dzisiaj akurat kiedy Wam nagrywam ten, yy, tą odpowiedź, jestem na linii dwadzieścia sześć, no to dojeżdżam do przystanku Przedszkole na Pułaskiego i z, z przystanku Przedszkole na Pułaskiego zjeżdżam do zajezdni. Już ten odcinek, który muszę pokonać od przedszkole do, od przystanku Przedszkole do zajezdni, też jest podany w, w, w rozkładzie. I na przykład o dwudziestej drugiej zero dziewięć muszę zameldować, dwudziesta druga dziesięć muszę zameldować się na przystanku Pułaskiego Przedszkole, a dwudziesta druga trzynaście już muszę być w zajezdni. No i jest podana też trasa, że na przykład zjeżdżam Pułaskiego ulicą, czyli z tego przystanku ruszam ulicą Pułaskiego, Żeromskiego i Składowa. I tak samo jest na innych trasach. Jest podana dokładnie e, trasa. Wiadomo, na przykład z linii nocnej, nie wiem dlaczego, ale jest podana trasa zjazdu przez ulicę, przez Aleję Piłsudskiego, y, Sienkiewicza i Legionową. Skoro przecież jadąc, y, jak dojeżdżamy do galerii, nie, nie do galerii, tylko do centrum przesiadkowego nad rzeką Białą, to jest wygodniej nie jechać, bo musimy wyjechać z centrum przesiadkowego w stronę ulicy Warszawskiej, skręcić w Warszawską i na przykład z ulicy Warszawskiej w Pałacową i z Pałacowej w Piłsudskiego, później w Sienkiewicza i w Legionową, tak? Więc prościej, tak na mój, na mój gust, prościej jest zamiast robić takie skręty, to po prostu z Pałacowej jechać prosto w stronę Pałacu Branickich, przez plac Jana Pawła drugiego i prosto w Legionową. I tak też przeważnie się zjeżdża z, z linii nocnych. Yy, bo to jest po prostu wygodniejsze, więc nikt tam głowy nie urwie, jak się zjedzie w ten sposób. Jest generalnie taka zasada, że się najkrótszą trasą zjeżdża. No ale wiadomo, nie będzie się jakoś tam, kurde, z, nie wiem, z kalkulatorem siedzieć i liczyć, którędy będzie najkrócej. Dlatego też w rozkładzie jest podany zjazd i według tego rozkładu trzeba no, zjechać. Jeżeli tam, powiedzmy, no tak jak mówię, w przypadku linii nocnej nie pojedziemy przez Piłsudskiego i Sienkiewicza, tylko pojedziemy prosto koło Pałacu Branickich, to chyba też się nic wielkiego nie stanie. Ale generalnie, jeśli na przykład, tak jak z linii dwadzieścia cztery, zjazd jest, yy, powiedzmy, przystanek końcowy jest pod Galerią Białą i zjazd jest w yy, stronę zajezdni właśnie prosto ulicą Miłosza, no to tak się zjeżdża. No nie można na przykład pojechać w Mickiewicza i sobie zjechać Pałacową. Yy, nie Pałacową, tylko Świętojańską. Bo to już by było raz, że dłużej, a dwa, że no w jakim celu tak, tak jechać. Także po to jest właśnie rozkład, żeby na rozkładzie jest podane, którędy trzeba jechać i którędy trzeba zjechać, łącznie z godzinami zjazdu i wjazdu na daną linię autobusową.
Pytanie kolejne dotyczy radia. Jeden z Was pyta się, czy kierowcy, o czym kierowcy rozmawiają przez radio i czy możemy przez radio porozmawiać z sąsiednimi spółkami, kierow-, z kierowcami z sąsiednich spółek. I w pytaniu pytasz jeszcze o moje, czy lub, o mnie, o mnie prywatnie, czy, znaczy konkretnie, czy lubię podróże i ewentualnie jakie kraje już zwiedziłem. Pierwsza część pytania dotyczy radia i powiem Ci tak, o czym rozmawiają kierowcy. Kier- <laughs> kierowcy rozmawiają służbowo przez radio. Radio służy do połączeń służbowych, nie jest to C B radio do, rozmo- do rozmów takich, wiecie, luźnych, więc to nie jest na tej zasadzie, że kierowcy w czasie pracy rozmawiają sobie o przysłowiowej dupie Maryni. Tam się porusza tylko tematy służbowe, na przykład grafik, na przykład jakaś awaria, na przykład jakieś tam zapytanie konkretne. Także wszystko, co dotyczy pracy i krótko i węzłowato, bo to nie jest y, takie miejsce, gdzie się po prostu y, no, prowadzi rozmowy, tak jak na przykład na C B Radio, takim amatorskim. Przede wszystkim kultura wypowiedzi i te sprawy to nie może być na tej zasadzie, że ktoś tam, wiecie, rzuca mięsem, bo ktoś mu drogę zajechał albo coś w tym stylu. Także radio to jest, jak to się mówi, ostateczność. Wiadomo, dwadzieścia trzydzieści lat temu, kiedy pierwsze radia wprowadzili do samochodu, to było coś niebywałego, to w ogóle łączność z bazą to coś niesamowitego było, w razie czego, w razie awarii to, to mo- mo- można powiedzieć ratowało życie w niejednej sytuacji, bo nie było telefonów komórkowych, więc jak nie było radia i nie było telefonu, to wyobraźcie sobie, jak jakaś awaria gdzieś na trasie, trzeba było zasuwać do jakiegoś sklepu najbliższego, który miał telefon, albo do budki telefonicznej i dzwonić do operatora, do dyspozytora, że mam awarię i tak dalej. Także to kiedyś to, tak pomyślicie sobie, jak to mogło kiedyś wyglądać, to się w głowie nie mieści. Teraz nawet wam to nawet przez myśl może nie przejść, że kiedyś taki kierowca nie miał przy sobie telefonu. A już nie wspomnę o, o kierowcach P K S u, którzy przecież wyjeżdżają poza Białystok, więc jak gdzieś w szczerym polu stał, to musiał z buta zasuwać ileś tam kilometrów do najbliższego telefonu, żeby powiadomić o awarii, bo przecież nikt nie miał przy sobie telefonu komórkowego, tak jak w dzisiejszych czasach. Także te radio dzisiaj to tak naprawdę mogłoby już nie istnieć, bo raz, że ta łączność jest kiepska, a i tak w większości sytuacji używa się telefonu. Także tak to jeśli, jeśli chodzi o radia, a co do tego, czy możemy porozmawiać z innymi spółkami, no niestety nie, bo każda spółka ma swoją częstotliwość nadawania w radiu i mamy tak jakby no, oddzielna spółka to i oddzielne radio, tak? Oddzielna, yy, oddzielne pasmo, oddzielna częstotliwość. A co do moich wyjazdów, powiem Wam, ja bardzo lubię jeździć, prywatnie też. Gdybym miał nieco lepszy, nowszy, większy samochód, to pewnie bym jeszcze bardziej lubił. Bo moja rodzina z kolei jak gdzieś jedziemy, to właśnie z racji tego, że samochód nie jest jakiś specjalnie duży, to zawsze chcę jak najszybciej dojechać tam, gdzie jedziemy. A ja z kolei odwrotnie. Ja bym wolał jechać okrężną drogą, by dojechać jak najpóźniej. Dla mnie zawsze wyjazd na wakacje to nie jest, nie ciekawi mnie to, dokąd jadę, tylko sama podróż jest ciekawa. Czyli ja nie cieszę, nie cieszę się z tego, że dojechałem na miejsce, przykładowo jak jadę gdzieś nad morze, to nie cieszę się z tego, że już dojechałem, tylko że już niestety dojechałem, bo już trasa się skończyła. Także ja mam takie podejście i mam też takie podejście, że ja staram się zawsze jechać taką dłuższą nieco drogą, żeby dojechać do celu, żeby po prostu więcej zobaczyć. Nie cierpię jeździć autostradami, nie cierpię jeździć trasami szybkiego ruchu, tak zwanymi eskami, bo ja po prostu nie cierpię oglądać barierki na okrągło i przelatujące samochody w jedną i w drugą stronę. Ja wolę jechać drugorzędną drogą, czy tam powiedzmy taką zwykłą krajówką, żeby sobie jechać tą, tą prędkością dziewięćdziesiąt, powiedzmy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, to jest moja ulubiona prędkość. I ja sobie obserwuję okolice. Nie po to jestem na urlopie, by pędzić na złamanie karku. No, co innego jak człowiek gdzieś się spieszy, no to wtedy jest inna sytuacja. Także tak wygląda u mnie wyjazd. No i mam też taką zasadę, że jak gdzieś jadę, to nigdy nie wracam tą samą drogą. Znaczy nigdy, no staram się nie wracać tą samą drogą. Zawsze coś staram się zmieniać w drodze powrotnej, żeby to było ciekawsze, żeby no nie nudzić się tym, bo wiecie, jedziecie w jedną stronę tą samą drogą i wracacie tą samą drogą, no to, to żadna to atrakcja, nie? A jak pojedziecie sobie gdzieś tam trochę naokoło, to nic złego się nie stanie, tego paliwa za dużo się człowiek nie spali więcej, a zawsze coś, coś nowego zobaczy. A co do moich wyjazdów zagranicznych, no niestety za często nie wyjeżdżałem z racji tego, że języka za bardzo nie znam poza rosyjskim, a teraz na wschód to raczej się nie, nie preferuje jeździć. No wiadomo, Ukraina, Litwa, to te kraje zwiedziłem, byłem kiedyś w Czechosłowacji, jeszcze jak była Czechosłowacja, byłem na Słowacji, byłem w Czechach w, dwa lata temu w Pradze, ale to już w formie wycieczki był wyjazd. No i w zeszłym roku byłem we Włoszech po raz pierwszy i po raz pierwszy poleciałem samolotem, z czego wcale nie byłem zadowolony, ponieważ najfajniejsze w tym całym locie samolotem to był start i lądowanie, a reszta to jedna wielka nuda. No i poza może tym, że dość ciekawe widoki przez okno można było poobserwować, ale gdybym miał drugi raz jechać teraz, to już by mnie to nie ciekawiło, bo, bo już to widziałem. Także tak to wygląda z moimi podróżami.
Kolejne pytanie, trochę śmieszne. Czy wolę jeździć yy, lepszą trasą, ale gorszym autobusem, czy gorszą trasą, ale lepszym autobusem? To znaczy gorszą, czyli krótszą. Taką jak na przykład piątka, a na przykład dwójką, ale gorszym autobusem. <laughs> Kurde, wy to macie pytania. Wiecie, to co ja wolę, to jest jedno, a to co jest w życiu, to jest drugie. Wiadomo, że chciałoby się jeździć zawsze lepszym autobusem i najlepiej, żeby to nie były tylko te lepszym autobusem krótsza trasa, tylko yy, lepszym autobusem i długa trasa. Yy, a te gorsze autobusy, żeby wycofali najlepiej. I to by było najlepsze rozwiązanie. Ale wiadomo, życie pisze różne scenariusze, na przykład takie, że się jeździ dłuższą trasę i gorszym autobusem, albo nawet krótszą, albo krótszą trasę, gorszą, też gorszym autobusem. Wszystko to zależy od sytuacji. Także no, pytanie takie no trochę śmieszne, no bo nie ode mnie to zależy. Teraz, kiedy z tym auto, z tymi autobusami jest trochę gorzej, bo te staruszki nasze już nie domagają niektóre, więc jest trochę problematyczne. Miejmy nadzieję, z czasem to się zmieni i nie będzie już takich problemów. Yy, powiem szczerze, czasami to bym wolał pojeździć na przykład na takich trasach, yy, na krótkich autobusach. Yy, niekoniecznie tymi lepszymi, ale nawet tymi gorszymi autobusami. W sensie gorszymi. No jeszcze zależy, co rozumieć pod pojęciem gorsze. Chodzi o te krótkie, ale starsze. Wiadomo, one nie są już tak wygodne, nie są takie komfortowe do jazdy. Niektórzy nazywają je szarpaki. Wśród miłośników takie nazewnictwo krąży. Także no, to wszystko zależy. W tygodniu na przykład, kiedy jeżdżę długim autobusem, no i do tego jeszcze mam swój, no to nie narzekam. Ale czasami zdarza się, że nasz jest zepsuty, albo nasz musi być, na, dajmy na to, gdzieś tam z jakiegoś powodu jest wycofany i jeździ na przykład na linii zielonej, wtedy dostaje jakiś pierwszy lepszy z brzegu. No i muszę jeździć tą samą trasą, więc tak jakby to, co mi się chce, a to, co jest w rzeczywistości, to jest jedno, a to, a to, co mi się chce, to jest drugie. Także nie mogę tego w taki sposób w dwóch słowach, że tak powiem, powiedzieć. Znaczy nie, bo może inaczej, w dwóch słowach jakbym miał powiedzieć, to owszem, wolałbym jeździć tym lepszym autobusem, nawet na gorszych trasach, bo komfort jazdy jest ważniejszy niż to, czy się komuś trasa podoba, czy nie, więc w zasadzie można by było w ten sposób odpowiedzieć krótko i węzłowato. Ale yy, wiadomo, raz się woli pojeździć tą dłuższą trasą, no i wtedy czasami trzeba jakimś gorszym na przykład autobusem pojeździć, a czasami lepiej pojeździć na, nawet na tej gorszej trasie, ale jakimś wygodniejszym, bardziej komfortowym autobusem dla urozmaicenia chociażby. Pytanie kolejne.
Czy panu kierowcy zdarza się po dwudziestej drugiej pasażer, który chce jechać do zajezdni lub gdzieś w pobliżu zajezdni? Powiem szczerze, że już dawno nie miałem takiej sytuacji, a powiem też, że możliwe, że dlatego, że i znowu że, możliwe, że dlatego, ponieważ Grażyna kiedyś, jeszcze przed zmianą na Paulinę, kiedy na przykład dojeżdżało się do przystanku wyłączenia tak zwanego, nie mówiła, że jest to przystanek końcowy. I wtedy ludzie, którzy byli, jeszcze może zdarzało się, że ktoś tam jechał w środku, nie słyszeli tego komunikatu i po prostu nawet nie wysiadali z autobusu, myśląc, że można gdzieś dalej pojechać. Wtedy, kiedy szło się do nich, żeby z nimi podyskutować na ten temat, że trzeba wysiąść i tak dalej, to właśnie z ich strony zaczynała się taka jakby dyskusja, a może jeszcze przystanek by pan podwiózł, a może ja za zakrętem wysiądę, a może to, a może tamto. A gdzie pan jedzie? A, a do zajezdni to ja może by się zabrała, to czy tam zabrał, bo to gdzieś, yy, zawsze to gdzieś trochę bliżej podjadę i tego typu rozmowy. Teraz, kiedy Grażyna, czy tam Paulina yy, na ostatnim przystanku, tak zwanym przystanku wyłączenia, yy, wypowiada słowo przystanek końcowy, od, pamiętam, już nie pamiętam, kiedy ostatni raz ktokolwiek przychodził targować się, że on by chciał gdzieś tam podjechać. I po prostu wszyscy wysiadają na przystanku, na którym się znajdujemy, czyli na przystanku wyłączenia. Także możliwe, że to to sprawiło. Ja zawsze się zastanawiałem, dlaczego nie ma takiego komunikatu na koniec. No a w końcu ktoś chyba pomyślał i ten komunikat, yy, że tak powiem, się pojawił. Ale swego czasu ciężko było. Kiedyś nawet przez jednego dziadka to zostałem, że tak powiem, brutalnie zbluzgany za to, że chciałem go oszukać. Nie wiem, czy że go wysadziłem. Właściwie w zasadzie to ja nie wiem, z jakiego powodu on mnie tak zbluzgał, bo dosłownie cztery minuty po nas jechała następna piątka, do której mógł wsiąść i pojechać w stronę miasta. Eee, co prawda było to jeszcze w godzinach takich wieczorowych, to nie była jakaś tam późna noc. Eee, ale często też zdarza się, że właśnie na przykład na Trójce, kiedy podjeżdża się do, na przystanek Białystok, Białystok, kiedy się przyje, podjeżdża na przystanek Wiejska Kopernika, gdzie jest przystanek wyłączenia, e, zaraz padają takie teksty typu: a pan tutaj będzie skręcał? Aha, no to ja może bym jeszcze ze dwa przystanki podjechała. Ja mówię, ale trójka nie jedzie przez Pogodną. Ale pan tamtędy będzie jechał. No mówię, bo ja muszę do zajezdni zjechać. Nie mogę wieść nikogo poza trasą, że tak powiem, tak? Bo to już nawet nie chodzi o to, że ja kogoś podwiozę, tylko chodzi o to, że będę poza trasą go wiózł. I w razie jakby się coś stało, w razie gdyby ten pasażer na przykład wysiadając sobie na przystanku yy, Pogodna Bema, bo tam by sobie zdecydował, że wysiądzie, potknął się i upadł, No to wtedy ja miałbym przerąbane, a co robił pasażer w ogóle poza, poza trasą, tak? Także to nie chodzi o to, że to jest nasza zła wola, że my nie chcemy podwieźć na przykład. Bo są przepisy, których niestety musimy się trzymać. Bo w razie wszystko jest dobrze, dopóki nic się nie stanie. A jak się stanie, to wtedy kierowca ma problem, firma ma problem i tak dalej. Dlatego ja wolę zawsze robić tak, jak mam, że tak powiem, w ustawie przewidziane. No, także tak by to wyglądało, jeśli chodzi o tych pasażerów. Kiedyś było więcej, teraz coraz mniej zdarza się takich sytuacji, że ktoś by gdzieś tam chciał, że tak powiem, podjechać. Kiedyś to w ogóle miałem taką sytuację, to chyba nawet poruszałem w jakimś jednym z odcinków. Pewna pani chciała, żebym ją wysadził przed przystankiem przy przejściu dla pieszych, bo ona jest bardzo schorowana. Także no niestety, tu już nie chodzi o to, że ja mam złe serce, czy po prostu no jestem chamski, bo kobieta widać, że starsza, że ciężko jej chodzić i w ogóle, że ja jej nie chciałem wysadzić. No niestety są sytuacje, w których niestety trzeba, jak to się mówi, no, schować swoje uczucia do kieszeni, a postępować zgodnie z, z literą prawa, czy z, z regulaminem, jaki mamy.
No dobrze, to tyle na dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do następnych, do następnego odcinka Q and A. Zapraszam do zadawania pytań. Ja postaram się oczywiście odpowiedzieć w miarę możliwości. No i co? Zapraszam też do następnych odcinków Dziennika Kierowcy. Także pozdrawiam serdecznie w dniu dzisiejszym. Trzymajcie się szerokości i do następnego.